Dzień dobry Państwu. Pragnę podziękować za oddane na mnie głosy i podziękować trenerom, prezesom, którzy mnie prowadzili. Także pragnę podziękować żonie, bo często mnie nie ma w domu. Dziękuję bardzo.
Jarosław Olech, miejsce ósme w naszym plebiscycie. Comment ça va?
Très bien.
Je ne sais pas pourquoi.
Nie mówię po polsku.
Rzesław. Proszę bardzo, Sawika.
Na zdrowie. Bardzo dziękuję.
Krótko, ale na temat.
Będę powielał, ale chciałem podziękować przede wszystkim kibicom, bo dzięki nim tak naprawdę sportowcy mamy jakieś cele. Im dostarczamy uczucia i ten doping. Chciałem podziękować drużynie, chłopakom, bo z nimi osiągamy sukcesy i te dobre momenty, i te słabe momenty. Podziękować panu Robertowi Servasowi, bo dzięki niemu tutaj jestem. Dziękuję bardzo. Życzę miłej zabawy.
Dobry wieczór Państwu. Dziękuję bardzo w imieniu mojego męża. Bardzo mi miło być tutaj z Wami dzisiaj. Chciałabym tylko podziękować wszystkim, którzy głosowali dla Rastka. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Maria Stojkowicz, żona Rastka Stojkowicza.
Ale bardzo by chciałem wykorzystać okazję, bardzo podziękować Maria Stojkowicz. Dlatego ona dzisiaj specjalnie przyjechała od Serbii i ja myślę, kiedy ktoś tak kocha męża, ona odbiera nagrody osobiście od Serbii, to naprawdę wielki brawo ona należy.
Dobry wieczór Państwu. Ja chciałam podziękować wszystkim za oddane głosy na mnie i na moich kolegów. Nie spodziewałam się tak wysokiego miejsca, jest mi naprawdę bardzo miło. Chciałam też podziękować mojemu trenerowi, który na co dzień mnie prowadzi, rodzinie, która mnie wspiera na co dzień. Chciałam też pozdrowić nieobecną tutaj osobę, pana Mariana Trelińskiego, który obecnie znajduje się w szpitalu, a jest to naprawdę duży fan boksu, także pozdrawiam go i życzę mu powrotu do zdrowia. A Państwu życzę miłego wieczoru. Dziękuję.
Hello, I'm so sorry that I couldn't be there tonight. I hope you have a wonderful evening and congratulations for all the winners tonight. And thank you so much for this award. It's amazing. And I feel really lucky to be in Kielce.
W tym tygodniu miałem okazję jakieś 4-5 razy z Markusem rozmawiać, bo Markus bardzo chciał przyjść do Kielc tutaj sam odbierać, ale na końcu trener jego nie pozwolił. Ale to 4-5 razy, kiedy rozmawiam jego, to niesamowity, szczęśliwy człowiek. Naprawdę, no, ja znam Markus już trochę, ale tak szczęśliwy rzadko widziałem jego. Ja myślę, to coś mówi o tej nagrody dla niego i non-stop mówi też o drużynie. I ja myślę, to mówi wszystko od Markus, taki skromny, Bardzo sympatyczny, super kolega, to tylko mówię, dzięki drużyny ja odbierałem dzisiaj tę nagrodę i on pytał mi to jeszcze raz, powtarzać tu. So ja w imię zarządu bardzo dziękuję nie tylko Markus, ale oczywiście reszty, kto wygrali coś dzisiaj w plebiscycie i życzę oczywiście miłego wieczoru. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Prezes Vive Targów Kielce, pan Bertus Serwas.